To już powrót po przerwie. No, najgorszy z możliwych właściwie. Wicelider grał z przedostatnią drużyną w tabeli, ale polska liga jest właśnie taka, że takie rzeczy się dzieją. Przegraliście 0-1 i nawet nie powiem, że to było z przebiegu gry jakoś bardzo zaskakujące.
No ja się z tym nie zgodzę, nie uważam, żebyśmy zasłużyli na porażkę. Nie był to nasz na pewno jakiś dobry mecz, ale no, polska liga jest taka, no nie wiem, czemu pan tak mówi, to jest takie, powinniśmy tutaj przyjechać i z całym szacunkiem do Lechii, ale zdecydowanie wygrać i dominować. Nie zrobiliśmy tego i szkoda.
Ja mówiłem o przebiegu tego meczu, nie o tym, co powinno być, tylko o tym, jak to wyglądało, bo właściwie od początku byliście tacy trochę powolni, mozolni, ciężko budowało się te ataki. To
Pierwszy celny strzał, 60. minuta około dopiero, nie?
pytanie właśnie, dlaczego tak? Nie pytałem o to, jak powinno być, tylko o to, jak było.
Tutaj uważam, że tak, ten początek, pierwsze 10-15 minut, rozmawialiśmy o tym, że Lechia na pewno ruszy i grają u siebie i też oglądaliśmy ich mecze, nie wiem, czy z Lechem, jak ruszyli od początku i sobie ustawili tak naprawdę mecz i wydaje mi się, że po tych 15 minutach zaczynaliśmy przejmować kontrolę, byliśmy coraz częściej na ich połowie, w ich polu karnym, ale brakowało nam konkretów, tak jak pan powiedział i tak jak pan powiedział, że ten pierwszy strzał był późno, celny, bo czasami za dużo, bo moim zdaniem tego kombinowania mało uderzaliśmy i po prostu mało zagrożenia było.
Z waszego punktu widzenia zimny prysznic, jak to potraktować?
Nie, zimny prysznic nie, po prostu porażka i tyle. I jesteśmy źli, ale w środę mamy kolejny mecz i trzeba wygrać.
A powiedz mi jeszcze, bo tak to z góry, z boiska, z góry z trybun wyglądało, że nie wiem, jakby to nazwać. To troszkę wspomniałem o tym, że Jagiellonia była taka trochę wolna, jakby po tej przerwie zamiast być świeża, to była taka, wręcz przeciwnie bym powiedział, taka trochę, no taka przymulona, no takie słowo mi się ciśnie na usta.
Zardzewiała może? Nie wiem, to dobre słowo, ale...
No, nie wiem jak to wyglądało z góry. Nie wiem, no, daliśmy z siebie wszystko, wiadomo, po drugiej stronie też jest przeciwnik, który też trenuje, który też daje z siebie wszystko i dzisiaj po prostu oni wygrali.
Tak naprawdę, jak ja to widziałem z góry, to najbardziej takim aktywnym, podejmującym ryzyko pojedynki z rywalami to był Darko Czurlinow, który akurat był na meczu kadry. No takie dziwne trochę. Był najbardziej świeży, tak jak gdyby. Ale to moje wrażenie.
Okej.
A ten gol stracony, stały fragment, myślisz, że tam coś nie zagrało bardzo, czy to po prostu sytuacja taka boiskowa zdarza się?
Nie, no nie możemy mówić, że przy bramce zdarza się, bo zawsze można zrobić coś lepiej. Ta piłka tak na pierwszy słupek, chyba zbita na drugi, tam zawodnik był sam, te drugie piłki często są ciężkie po prostu, bo jest mijanka, więc nasz błąd był, że po prostu tej pierwszej piłki nie wygraliśmy.